Kurwa, kolejny, no ja pierdolę, to jest taka wieś?
Czemu?
Na tym łóżku się człowiek bardziej zatapia niż na tym, co spaliśmy i potrzebuje więcej poduszek.
Właśnie też mi na głowie było nisko.
Kurwa, no jak nie mrugał, to przynajmniej myślałem, że będzie w lewo skręcał. To on nie, jeszcze od lewej krawędzi, kurde, w prawo. Teraz to se możesz pomrygać, kurwa.